Cześć dziewczyny, dzień dobry, dzień dobry. E, Dzisiaj mamy dla Was filmik, e, w którym podsumuję opinię moich e, testerek. Kto może widział na Facebooku, ostatnio wklejałam post, gdzie poszukiwałam testerek do naszych kosmetyków, a najlepiej takich, które nie są związane na co dzień z Oriflame, czyli w większości to był ich pierwszy kontakt z naszymi kosmetykami. No i zostawiają mi kilka opinii, kilka uwag tego, jak kosmetyki działały, jak, jak, jak pachną, jakie mają działanie, co im się spodobało albo co się im nie spodobało. No i od, oceny w skali od jeden do pięciu, więc mam też tutaj średnią tych kosmetyków. Z tym, że od razu mówię, że testerki były troszeczkę wymagające i nie wszystkie testowały to samo, więc nie wszystkie też oceny są od nich wszystkich, od wszystkich dziewczyn, które trafiły w moje ręce. No ale dobra, na pewno Wam przedstawię właśnie tych kilka zdań na temat samych kosmetyków. Pierwsza rzecz, która była testowana, i to przez wszystkie dziewczyny, to jest jedna z nowości, nasza mgiełka do ciała z brokatem. No mieni się pięknie, jak tutaj ją widać. I mgiełka no, sprawdziła się różnie. Ja ją pokażę też jeszcze na sobie, dlatego że ma średnią trzy przecinek siedemdziesiąt pięć. I niektóre dziewczyny bardzo polubiły od razu tą mgiełkę, a inne niekoniecznie. I tak, na pewno mgiełka ma piękny, taki delikatny zapach, trochę taki lekki, jogurtowy, tak tutaj zostało to nazwane. Mgiełka właśnie ma piękne takie drobinki rozświetlające, z tym, że dziewczyny zwróciły uwagę, że zdarzało im się mieć kosmetyki, które tego brokatu, rozświetlenia dają więcej. Dlatego tutaj no, nie wszystkie były tak bardzo zadowolone z tego efektu rozświetlenia, ale mgiełka też fajnie się wchłania w skórę i od razu ją delikatnie właśnie pielęgnuje. Dziewczyny zwróciły uwagę, że dobrze się wchłania i właśnie lekko nawilża. Także chcecie coś takiego ekstra, zamiast balsamu na szybko się wypsikać, to tutaj mgiełka myślę, że się, myślę, że się jak najbardziej sprawdzi. Ok, kolejna rzecz, no, która już zachwyciła praktycznie każdą z dziewczyn, to jest peeling do ciała. Myśmy testowały na dłoniach, Swedish Spa. Jest to peeling, który średnią ocen ma cztery i pół. I właściwie <laughs> dziewczyny, które dały mu czwóreczkę, to tylko dlatego, że on jest taki kruszący się, dość brudzi, bo jest to peeling solny, ale ma w sobie mnóstwo olejków, które się wchłaniają w skórę. No i dziewczyny zauważyły, że efekt po tym peelingu na dłoniach jest po jak, jak po zabiegu um, z parafiną. Na pewno natłuszcza, złuszcza i nawilża od razu tą skórę. Ona jest całkowicie inna, właśnie przede wszystkim nawilżona, wygładzona, więc takie tutaj efekty dziewczyny zauważyły. No ja też mogę szczerze polecić ten peeling, to jest mój ukochany, właśnie peeling solny Swedish Spa. Dobra, kolejna rzecz, która właściwie była testowana w komplecie, bo jak na dłoni był peeling, to później od razu nasz krem z serii naturalnej, serii wegańskiej, e, tutaj z minerałami. No i co jeśli chodzi o ten kremik? On jest taki niepozorny, ale ma średnią ocen pięć. Wszystkie dziewczyny dały mu piąteczkę, dlatego że po pierwsze pięknie pachnie, taki bardzo specyficzny, piękny zapach, ale jest to krem, który się bardzo szybko wchłania i krem, który od razu momentalnie właśnie tą skórę nawilża i to czuć od razu już po pierwszym zastosowaniu. Także dziewczynom akurat ten kremik się bardzo, bardzo spodobał. No i chyba mogę go polecić naprawdę wszystkim, <laughs> szczególnie, że zebrał same piąteczki. E, dobra. No, pięknie pachnie. Mi się też bardzo, bardzo podoba, ale jest to taki lekki, przyjemny e, zapach. E, kolejna sprawa, to przechodzimy do czegoś do pielęgnacji cery. No i tutaj dziewczyny testowały żel do mycia twarzy z serii New Age. E, żel, który ma też właściwości toniku i dziewczyny też to zauważyły, ponieważ em, powiedziały, że czuły takie lekkie ściągnięcie po umyciu tym żelem. Nie był to efekt wysuszenia, bo z kolei zauważyły, że właśnie twarz jest gładka i nawilżona, ale delikatnie te pory właśnie zwęża, jak na tonik ym, przystało, więc mamy tutaj taki efekt. Poza tym e, dziewczyny miały poczucie matu, czyli to wynika z tego, że żel nam zbiera nasze sebum. E, świeży, lekki produkt i e, też delikatny właśnie taki zapach. E, I średnia ocen to cztery i pół, czyli też całkiem sporo. To też jest kosmetyk, <laughs> który ja na przykład uwielbiam. Ale dobra, jedziemy dalej. Zostając przy serii New Age, dziewczyny testowały też serum z serii Skinergizer, czyli serum z serii, które przede wszystkim skórę rozświetla. Nie wiem, czy chociaż powinno być widać. Jest to serum bardzo lekkie i ono jest takie mocno, mocno perłowe. Nie wiem, czy teraz będzie widać w kamerze, ale kto go u mnie na spotkaniu testował, kto go ma w domu, to na pewno wie. I to, co dziewczyny zauważyły, to tak, na pewno, że on się momentalnie właśnie wchłania i przede wszystkim sprawia, że ta skóra jest taka mocno, mocno rozpromieniona, taka wręcz perłowa. Podobał się również zapach, więc tyle jeśli chodzi o te serum. I do tego, do kompletu pojawił się krem dzienny z tej samej serii Skinergizer. No i o kremie już tutaj było więcej, więcej opinii, więcej się dowiedziałam. Jego średnia to cztery przecinek sześć, czyli bardzo, bardzo wysoko. I tak, dziewczyny powiedziały, że poczuły na twarzy lekką powłokę. Poprawił im się koloryt skóry. Momentalnie zauważyły, że skóra wygląda po prostu ładniej, na zdrowszą, na taką bardziej rozpromienioną. Była, skóra była gładka po nałożeniu tego kremu, ładnie pachniał i nie jest tłusty, nie jest to krem tłusty, mimo że ma filtr trzydzieści. To dziewczyny też zauważyły, że właśnie nie, nie czuły się tłusto w tym kremie.
I co jeszcze? Aha, i jedna z dziewczyn zwróciła uwagę, że jej zdaniem muszą tu być naturalne komponenty, ponieważ ma bardzo wrażliwą skórę, no i nie poczuła żadnego y, takiego negatywnego efektu w sensie na przykład mrowienia, szczypania, y, więc ona stwierdziła, że muszą tutaj być naturalne komponenty. No wiadomo, że akurat w tej serii właśnie są naturalne komponenty i naturalne składniki, komórki macierzyste roślinne, więc myślę, że mimo że nie znała składu, to jednak trafiła z tym kremem. Także krem z serii Skinergizer cztery przecinek sześć. Dobra, co tu jeszcze? Aha, płyn micelarny. Płyn micelarny z pyłkiem diamentowym i białą truflą, także taki bardzo ekskluzywny produkt. I tutaj dziewczyny na pewno zwróciły uwagę, że jest to produkt, który przede wszystkim świetnie robi demakijaż. To, to było pierwsze, co zauważyły, że właśnie bardzo łatwo im się zmywało makijaż. Ma według dziewczyn taki ładny, lekki zapach. I tutaj jedna z dziewczyn poczuła delikatne takie szczypanie, mrowienie, co jej się akurat nie spodobało, a z kolei inne nie narzekały, że tak to ujmę, produkt im się podobał, był dla nich właśnie delikatny i skuteczny. I tutaj średnia ocen cztery przecinek sześć, więc polecam płyn micelarny. Dobra, co jeszcze? Jedną z rzeczy, które też dziewczyny testowały, to była maska z różowej glinki i z aloesem. Maska z naturalnej serii z certyfikatem EcoCert. Jeśli nie wiecie, jakie właściwości ma różowa glinka, to zapraszam do mnie na profil na Facebooku, tam jest, albo na Instagrama, tam jest poświęcony tej masce i właśnie jej składnikom cały, cały mój wpis. A jeśli chodzi o dziewczyny, to czekajcie, odnajdę się. To tak, tutaj dziewczyny na pewno stwierdziły, że po zmyciu tej maski miały wrażenie, jakby wyszły właśnie od kosmetyczki, czyli ich skóra była bardzo mocno wygładzona. Stwierdziły, że jest jak pupcia od niemowlaka, gładka, właśnie taka nawilżona i złuszczona. Stąd ten efekt właśnie takiego, tego, że była gładka. Z tym, że na przykład stwierdziły, że minusem jest to, że maska brudzi. No jak wiecie, glinki są specyficzne, najlepiej je zrobić przed pójściem się kąpać i przy kąpieli sobie je zmyć, nie nad umywalką, bo mogą faktycznie trochę pobrudzić. No i tutaj niestety maska trochę straciła punktów, ale jej średnia to i tak cztery przecinek sześć, więc całkiem sporo. I dziewczyny naprawdę z uśmiechem na twarzy mi o niej opowiadały, więc też kolejny produkt, który szczerze można polecić. Dobra, jeszcze z rzeczy, które dziewczyny testowały, to był olejek do stóp. I stwierdziły o nim, że jest to olejek, który przede wszystkim się właściwie momentalnie wchłania i od razu po nim czuć efekty nawilżenia.
Od razu czuć takie efekty nawilżenia i że ładnie pachnie. Chociaż on wbrew pozorom ma takie złote opakowanie trochę, ale tak zapachem to raczej jest taki, bym powiedziała, trochę miętowy, bo ma też takie działanie, które zmiękcza zrogowaciały naskórek i tą nową skórę, która nam odrasta, ładnie od razu pielęgnuje i nawilża. Także tak wygląda, jeśli chodzi o ten olejek. To też była jedna z rzeczy, które się dziewczynom bardzo podobały i <laughs> nakładały od razu przy mnie na stopy, także miały pełną, pełną pielęgnację. Dobra, kolejna sprawa to są jeszcze mm, dwa produkty do rzęs. Tutaj mamy białą bazę z serii Giordani Gold do rzęs, którą sobie nakładamy, żeby mieć taki efekt naprawdę, naprawdę wow. I wtedy właściwie z tą bazą, niezależnie jaki tusz, to i tak będziecie miał super efekt. Kolejna rzecz to była, był tusz z serii D jeden Wonder pięć w jednym. No i to, co dziewczyny zauważyły, to, że w szczególności łącząc te dwa produkty, miały taki efekt wachlarza. Rzęsy były bardzo ładnie rozczesane. Było to mimo wszystko lekkie na rzęsach. Dziewczyny, które testowały, nie czuły takiego obciążenia. Bardzo im się właśnie podobała ta lekkość, efekt wachlarza, tak jak powiedziałam, właśnie rozczesanie, no i przede wszystkim też wydłużenie. To było coś, na co zwracały. Więc dwa takie kosmetyki, które można sobie łączyć, żeby mieć właśnie efekt wow, jeśli chodzi o rzęsy. No i kontrowersyjna Magnetista. Magnetista to w ogóle zapach, który ma w sobie składnik, który jest afrodyzjakiem i powoduje, że u mężczyzn zwiększa się poziom testosteronu. Dlatego jest to zapach, który jeżeli chcecie zwrócić uwagę jakiegoś mężczyzny na siebie, to na pewno <laughs> możecie spróbować z tym zapachem. Oriflame sprawdziło ten efekt i faktycznie tak jest. No i zresztą moje dziewczyny, moje konsultantki również sprawdzają ten efekt, ja zresztą też i faktycznie tak to działa, że panowie są troszeczkę tacy rozproszeni i skupieni na jednej z pań, kiedy mamy magnetistę na sobie. I dziewczyny oceniały ją po tym, jak im powiedziałam o tym efekcie, to stwierdziły, że tak, że to jest wow, że okej, że to im się bardzo podoba, chociaż ciężko <laughs> było to sprawdzić na spotkaniu. A z kolei sam zapach w sobie, no było różnie. Niektórym z dziewczyn się podobał, bo on jest taki lekki, lekki, słodki, elegancki, tak bym to ujęła. I niektóre dziewczyny owszem powiedziały, że, że bardzo im się podoba, z kolei niektórym w ogóle. Także no, jeśli chodzi o sam zapach, to, to różnie, ale to wiadomo, jak z każdym zapachem. Natomiast jeśli chodzi o ten efekt, no to myślę, że wszystkim przypadł do gustu i dziewczyny stwierdziły, że będą go na sobie testować. Także jeśli chodzi o magnetistę, to tyle. No i e, co jeszcze nam zostało? Aha, i jeszcze jedna rzecz do włosów, produkt, e, nasz krem do włosów w sprayu.
To jest produkt, który nakładamy sobie na rękę, on jest w formie właśnie takiego kremu i później wcieramy we włosy. Nie mam go aktualnie na sobie, bardzo ładnie mi się mienią te włosy, więc jeżeli potrzebujecie czegoś do wygładzenia, do tego, żeby sobie łatwiej rozczesać włosy, to właśnie polecam. I to jest też efekt, um, który jedna z moich testerek zauważyła, bo popsikała sobie do, osobno do kieliszka trochę tego produktu, żeby wypróbować, jak umyję włosy, kiedy już wyszłam. No i później napisała mi es em es a, że właśnie daję mu czwóreczkę, e, dlatego że spotkała się z skuteczniejszymi e, produktami do pielęgnacji włosów, ale jego zapach, e, właśnie to, jak ułatwia rozczesywanie i jak nawilża momentalnie te włosy, nadając im blasku, bardzo jej się spodobało. Więc też produkt, który jeżeli macie problemy z włosami, z tym jak się układają, z tym, że są niesforne, spuszone, to również polecam, żeby sobie przetestować. No i to tyle z tych produktów, powiedziałabym dla dorosłych, zaraz powiem dlaczego, które dziewczyny testowały. Myślę, że bardzo fajnie wypadły. Wiadomo, że największym hitem okazał się kremik do rąk. Były też rzeczy oceniane bardzo różnie, jednym się podobało, drugim nie. Ja chciałam jeszcze tylko powiedzieć, że jeżeli chcecie też przetestować ze mną kosmetyki, to, to dajcie znać. I jeszcze taki dodatek, dlatego że nie na pewno nie wszystkie z dziewczyn z, z go testowały, te dwa właściwie kosmetyki testowały, bo wzięłam je dla dziewczyn, które mają w domu maluszki. I są to dwa kosmetyki z serii Baby O, czyli dla naszych najmłodszych, najmłodszych konsultantek, <laughs> użytkowników, czyli dla bobasków, noworodków. Seria, która jest naturalna, organiczna, która nie ma w sobie oczywiście żadnych dodatków, barwników, właściwie jest bezzapachowa i praktycznie bezkolorowa. Tutaj ten kremik uniwersalny, no powiedzmy, że jest taki kremowy trochę, ale właściwie tak to jest bez koloru. No i um, obydwa te produkty dostały piątkę, jeśli chodzi o piątki, jeśli chodzi o oceny. Dziewczynom na pewno podobało się to, że od razu poczuły, że są to naturalne kosmetyki. Jedna z nich w ogóle ma uczulenie na oliwki, mówi, że oliwek żadnych nie może używać. Tam wysmarowała sobie całe ręce i nic się nie wydarzyło. Um, ale zauważyły właśnie to, co ja też od zawsze mówię, że są to produkty, które bardzo fajnie się wchłaniają, ale pozostawiają na skórze taką barierę ochronną. Trochę tak jakby się przejechało masłem po ręce, z tym, że ani to się nie klei, ani to nie pachnie. E, właśnie chroni nam ładnie skórę, ale przy okazji mocno się też wchłania. Więc też dwa produkty z, z samymi piątkami, no i wcale się nie dziwię. Także to też przypadło do gustu. No i to chyba tyle, jeśli chodzi o kosmetyki, które w katalogu siedemnastym testowałyśmy. W, zbliża się katalog pierwszy, właściwie już zaraz się zacznie. I w katalogu pierwszym będę również poszukiwała testerek, więc jeżeli chcecie ze mną się umówić na to, żeby sobie potestować kosmetyki na sobie, żeby wystawić mi opinię, no i zgarnąć mały upominek dla Was oczywiście w podziękowaniu, To dajcie znać. Ja bardzo chętnie, bardzo chętnie się z Wami umówię, posłucham tego, co macie do powiedzenia. I aha, jeszcze jedno, że jeżeli nie możecie się ze mną spotkać, to pamiętajcie też, że dla zaufanych osób mam takie pakiety próbek, gdzie możecie sobie po prostu przetestować na próbkach i nie, nie widząc się ze mną twarzą w twarz, po prostu wystawić mi też opinię, oceny. Także dziękuję Wam bardzo, mam nadzieję, że się spodobało to, co dzisiaj Wam tutaj przygotowałam. Możecie też dać znać w komentarzach, jak Wy te produkty, o których mówiłam, co o nich sądzicie, jak je lubicie, jakie oceny byście im wystawiły. Będzie mi bardzo miło, jeżeli będę mogła też poznać Wasze opinie, jeżeli macie już gdzieś przetestowane te kosmetyki. Także dawajcie znać w komentarzach. Dzięki wielkie i do usłyszenia.